Jakiś czas temu testowałem na tym kanale słuchawki Dark Project Sono. Kupiły mnie głębokim basem, komfortem i pięknym designem. A jak jest w przypadku VEXO, znacznie tańszych przewodowych słuchawek od Dark Project? Kosztują około 149 zł, wyglądają naprawdę solidnie, a dziś sprawdzimy, czy w tej cenie mogą konkurować z droższymi modelami. Ten materiał powstał we współpracy z marką Dark Project, która dostarczyła mi ten sprzęt do testów. Ale jak zawsze, recenzja będzie szczera i rzetelna. No dobrze, ale co wita nas w środku? Dziś może Was zaskoczę, bo papierologia, słuchawki oraz przejściówka 4 pin na 2x3 pin. Żadnych zbędnych bajerów. Dark Project VEXO to słuchawki wykonane głównie z tworzywa ABS, ale nie byle jakiego. Lekko matowy plastik wygląda elegancko i sprawia solidne wrażenie. Pałąk wzmocniono aluminiowymi elementami, co zwiększa wytrzymałość konstrukcji i nadaje jej lekkości. Na plus zasługuje zastosowanie miękkiej, przyjemnej w dotyku ekoskóry, zarówno od zewnątrz nausznic, jak i na pałąku. Wewnętrzna część padów pokryta jest delikatnym satynowym materiałem, który kontakt z uchem czyni bardziej komfortowym. Poduszki są sprężyste, dobrze trzymają kształt, a ich grubość została świetnie dobrana. Nic nie uciska uszu, nawet podczas dłuższych sesji. Słuchawki są lekkie, ważą zaledwie 340 gramów, ale jednocześnie bardzo dobrze przylegają do głowy, co poprawia zarówno komfort, jak i izolację. Przez pierwsze kilkanaście minut czuć nawet delikatny efekt chłodzenia, który z czasem oczywiście znika, ale to i tak miła niespodzianka. VEXO to klasyczne słuchawki przewodowe. Mamy tu 1,5-metrowy przewód w oplocie zakończony combo jackiem. To oznacza, że jednym złączem przesyłany jest zarówno dźwięk do słuchawek, jak i sygnał z mikrofonu, czyli mamy tak zwany jack typu in-out. W moim przypadku bez przejściówki 4 pin na 2x3 pin mikrofon nie działał. W laptopach combo jacki zazwyczaj działają bez problemu, ale w komputerach stacjonarnych warto to sprawdzić. Przejściówka typu Y może się przydać. Oprócz tego słuchawki są kompatybilne z konsolami PlayStation, Xbox, Nintendo Switch i Meta Quest 2 VR. W przeciwieństwie do wielu modeli słuchawek, mikrofon w VEXO nie jest wypinany, ale wyposażony w wygodną funkcję Flip to Mute. Wystarczy go podnieść, a automatycznie się wyciszy. To mikrofon wielokierunkowy o czułości minus 42 dB i zakresie od 100 Hz do 10 kHz, czyli wystarczająco, by uchwycić pełne spektrum mowy, bez przesadnej kompresji. Nie ma tu żadnych filtrów cyfrowych, ale dzięki przetwornikowi dobrej jakości i umiejscowieniu głos brzmi czysto i wyraźnie, bez szumów, bez przesterów, pod warunkiem oczywiście, że nasza karta dźwiękowa daje radę. Zresztą posłuchajcie sami.
Mogę się tutaj oczywiście mylić lub powiedzieć jakąś głupotę. Wydaje mi się, że jest to dokładnie ten sam mikrofon, który jest w słuchawkach Dark Project Sono. I tam również on brzmi bardzo dobrze, tylko tam po prostu jest redukcja szumów. Natomiast ten mikrofon takiej redukcji nie posiada, ale myślę, że mimo to i tak nie zbiera za bardzo tych szumów. Jest to na bardzo przyzwoitym poziomie, mimo że u mnie dość mocno te wentylatory w kompie sobie tam hulają. Aczkolwiek no, miejcie to na uwadze, że to nie jest jakaś oficjalna informacja, tylko moje przypuszczenia, biorąc pod uwagę to, jak z zewnątrz wygląda ten mikrofon, więc on może po prostu tylko tak wyglądać jak ten mikrofon z Sono, może on jest trochę inny. Aczkolwiek nawet jeśli chodzi o brzmienie, no to jest bardzo zbliżony, więc mogę powiedzieć, że jak na tą cenę to naprawdę no brzmi bardzo, bardzo dobrze.
Dark Project VEXO zostały wyposażone w 50 mm przetworniki z magnesami neodymowo-żelazowo-borowymi. Brzmi poważnie, prawda? Na szczęście dźwięk również tak brzmi. Pasmo przenoszenia od 20 Hz do 20 kHz gwarantuje bogate i realistyczne brzmienie, a czułość na poziomie 95 dB jest wystarczająca, aby osiągnąć bezpieczny, a nawet bardzo głośny poziom dźwięku. Mamy tu ciepły, przyjemny bas, który nie dominuje i nie dudni. Tam, gdzie trzeba, jest mięsisty, a gdzie niepotrzebny, nie zamula całej sceny. Środek pasma wypada naturalnie. Głosy są czytelne, nie brzmią kartonowo, a jednocześnie nie wybiegają na pierwszy plan. Góra zaskakuje, czysta, selektywna, z delikatnym połyskiem. Potrafi zasyczeć, ale tylko przy ekstremalnie wysokim poziomie głośności. A te słuchawki są naprawdę bardzo głośne. W muzyce radzą sobie świetnie. Bas delikatnie masuje, scena jest zaskakująco szeroka jak na headset gamingowy. Oczywiście to nie jest sprzęt dla audiofila, ale dla zdecydowanej większości użytkowników będzie wystarczający. W grach pozycjonowanie dźwięku wypada solidnie, kroki, wystrzały, dźwięki otoczenia są dobrze separowane, nawet bez tego wirtualnego 7.1. W kwestii wygody VEXO wypadają bardzo dobrze. Miękkie pady, dobre wyważenie i niska waga sprawiają, że można w nich siedzieć bardzo długo bez efektu zmęczenia. Słuchawki dobrze przylegają do głowy, a pałąk ma odpowiednio szeroki zakres regulacji. Choć tu moja mała uwaga, w większości słuchawek mamy jedno, dwa oczka zapasu, a tu muszę ustawić je na maksymalną długość, więc jeżeli masz naprawdę dużą głowę, warto sprawdzić, czy nie zabraknie ci zapasu. Choć jak to sprawdzić, nie mam pojęcia.
Dark Project VEXO to bardzo solidna propozycja w budżecie do 150 zł. Świetna jakość wykonania, komfort, przyjemna w dotyku jako skóra, dobrze działający mikrofon z flip to mute, a do tego czysty, neutralny dźwięk z ciepłym basem. Brzmi jak zestaw idealny do codziennego użytkowania i to nie tylko w grach. Jeżeli nie wymagacie RGB w słuchawkach, a jedynie czystego, fajnego dźwięku, to ciężko znaleźć coś lepszego w tej cenie. Dzięki za oglądanie, dajcie znać w komentarzach, jakie są wasze odczucia na temat tych słuchawek po obejrzeniu tej recenzji. Być może o czymś nie wspomniałem, więc pytajcie śmiało. To wszystko na dziś i do usłyszenia w kolejnym.